Czy analitycy danych dobrze zarabiają? Moim zdaniem tak. Trzeba porównać, ile wkładamy do pracy, także pod kątem naszego wyjazdu, sprzętu, dojazdów do pracy i tak dalej. Jeżeli pracujesz w dużym mieście, to albo masz część, część pracy zdalnej, albo ten dojazd jest stosunkowo niewielki i to są już pewne oszczędności. Sama pensja wcale nie jest taka zła i naprawdę, szczególnie jeżeli wejdziemy na stanowisko seniorskie, pozwoli nam na przykład wziąć kredyt na mieszkanie, szczególnie jeżeli nasz partner bądź partnerka też nie najgorzej zarabiają. Jest to praca, która nie niesie ze sobą zasadniczo żadnych zagrożeń. Nie ma tutaj żadnych kosztów, które na przykład mogą wystąpić w przypadku prac o wiele bardziej fizycznych, gdzie różnego rodzaju kontuzje mogą sprawić, że owszem, niby super się zarabia, do momentu, aż nie pójdą nam na przykład plecy albo coś tam się nie stanie. Analityk danych to nieźle opłacany zawód i zawsze należy pamiętać o tym, że pensja, którą dostajesz od pracodawcy, to jedynie część zapłaty, którą tak naprawdę otrzymujesz, wykonując dany zawód.